Witaj w swojej wewnętrznej przestrzeni. Dzisiejszy wieczór to czas, aby zatrzymać się i dostrzec te drobne, codzienne gesty, które wykonujesz dla siebie. To mogą być bardzo małe rzeczy. Chwila odpoczynku, przyjemna myśl, uśmiech, świadomy oddech. Często je pomijamy, szukając wielkich zmian i przełomów. A jednak to właśnie te maleńkie kroki budują Twoją siłę, wypełniają Cię troską i prowadzą do wielkiej przemiany. Dziś zaproszę Cię, abyś z wdzięcznością spojrzał na siebie. Usiądź wygodnie lub połóż się. Zamknij oczy i weź trzy powolne, głębokie oddechy. Z wdechem poczuj, że napełniasz ciało spokojem. Z wydechem poczuj, że opuszcza cię ciężar całego dnia. Przypomnij sobie jedną rzecz, którą dziś zrobiłeś dla siebie. To może być coś prostego. Wypicie szklanki wody, kilka minut ciszy, krótki spacer, zdrowy posiłek, czy nawet moment, w którym zatrzymałeś się, by odetchnąć. Zatrzymaj to wspomnienie w sercu i pozwól, by rozlało się w tobie ciepłe uczucie wdzięczności. Poczuj, że jesteś osobą, która dba o siebie, która daje sobie miłość i troskę krok po kroku. Pozostań chwilę w tym uczuciu, wyobrażając sobie, jak to ciepło wypełnia całe twoje ciało. Powtarzaj teraz za mną w myślach bądź na głos. Doceniam siebie. Moje małe kroki prowadzą do wielkiej przemiany.
Każdy drobny gest troski wobec siebie ma znaczenie. Uczę się kochać i wspierać siebie każdego dnia. Jestem wdzięczny za to, że idę swoją drogą we własnym tempie. Moja droga jest piękna, bo składa się z małych kroków pełnych miłości. Możesz wybrać jedną z afirmacji i powtórzyć ją kilka razy, aby zakorzeniła się w Twoim sercu. Weź jeszcze jeden głęboki, spokojny oddech. Poczuj, jak wdech napełnia Twoje ciało nową energią, a wydech rozluźnia i oczyszcza. Zatrzymaj się na chwilę w ciszy i doceń to, że dałeś sobie ten czas. Ten moment troski o siebie jest Twoim darem, świadectwem tego, że jesteś ważny, że Twoje kroki mają znaczenie. Nie musisz zmieniać wszystkiego od razu. Wystarczy iść powoli, krok po kroku, z miłością i wyrozumiałością wobec siebie. Twoja droga jest wyjątkowa i piękna właśnie dlatego, że jest Twoja. Pozwól, aby ciepło wdzięczności, które poczułeś dzisiaj, pozostało z Tobą również jutro. Możesz wracać do niego zawsze, kiedy tego potrzebujesz. Wystarczy chwila uważności, spokojny oddech i myśl skierowana ku sobie.
Zanim zakończysz tę medytację, podziękuj sobie w sercu za to, że jesteś, za to, że praktykujesz, za to, że uczysz się kochać siebie każdego dnia coraz bardziej. Powoli porusz dłonią, stopą. Otwórz oczy. Zatrzymaj na moment spojrzenie w ciszy i zabierz ze sobą ten spokój oraz wdzięczność do swojego życia codziennego. Pamiętaj, jesteś wystarczający. Twoje małe kroki mają wielką moc. Jeśli ta medytacja była dla ciebie wspierająca, możesz do niej wracać zawsze, gdy tego potrzebujesz. A jeśli chcesz dalej odkrywać swoją wewnętrzną przestrzeń, subskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych praktyk i afirmacji. Twoja obecność tutaj ma znaczenie. Dziękuję, że jesteś.